Także co, dzisiaj będzie kulig z prawdziwego zdarzenia. Bo przecież Łukasz musi się przejechać, nie?
No a jak?
Zasłaniam, nie? Żeby nie było reklamy.
No, no. A on sobie, a on sobie jak ten kryptoreklamy.
Mamy trzy opony uszykowane. Zobaczymy, czy traktor odpali. Łukasz, dawaj podczepię i zobaczymy, jak to działa. I wskakuj na pierwsze.
Próba generalna. Mamy pierwszego gościa odważnego.
To można wyjebać. No dobra.
Będzie git! Kurwa!
Się tam wbił.
Łukasz, jak wrażenia?
Fajnie, fajnie.
It's your name I hear inside my head, sweet like the many tears I shed. It's your name I call, your name I read, my prayer, my creed. It's your name I hate because I love you still, and I can live this way. It's your name I keep, the only thing you can take away from me. I wanna hold you so. Someday I'm gonna dive in your eyes. Because the way I wanna please you so. Please find and I will It's your name I feel, the pact I seal your name. It's your name I call under the sky, salty like the tears I cry. It's your name I hate, because I love you still and I can live this way. It's your name I keep, the only thing you can take away from me. I wanna hold you so. Someday I'm gonna dive in your eyes. To be cast away, I wanna please you so. Please stay and I will leave you far away.